Nowa, nieśmiała recepcjonistka pomogła niesłyszącemu gościowi, używając języka migowego, nie wiedząc, że milioner i prezes firmy obserwuje wszystko z góry. A propozycja, którą jej złożył, odebrała jej mowę. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy tę historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Anna Kowalska wierzyła, że w końcu nadszedł jej moment. Po wielu miesiącach frustracji, niepewności i odrzuceń otrzymała telefon, który zmienił wszystko. Została zatrudniona jako recepcjonistka w Novak Technologies, firmie, o której słyszała niemal wyłącznie z podziwem i szacunkiem. Dla niej, dziewczyny z Pragi, była to przepustka do zupełnie innego świata. Miała nadzieję, że wystarczy ciężka praca i skupienie, by udowodnić, że zasługuje na to miejsce. Tego poranka, gdy przekroczyła próg nowoczesnego budynku przy ulicy Świętokrzyskiej, coś jednak poszło nie tak. Dosłownie wszystko. Torebka zahaczyła o krawędź obrotowych drzwi. W jednej ręce trzymała kubek z kawą, a w drugiej teczkę z dokumentami, które miały trafić na biurko działu kadr. W momencie, gdy próbowała się uwolnić, jej niski obcas ugrzązł w wykładzinie. Ciało wytraciło równowagę. Ułamek sekundy. Tyle wystarczyło, by Anna wpadła do eleganckiego holu jak katapulta. Kawa rozprysła się w powietrzu. Dokumenty rozsypały się niczym śnieg, a jej torba upadła z głośnym plaśnięciem. Na chwilę czas się zatrzymał. Wśród marmurów i szkła rozległa się jedynie cisza. Zaczyna się spektakl, mruknęła Magda Zielińska, starsza recepcjonistka z uśmieszkiem pełnym satysfakcji. Miała perfekcyjnie ułożone blond włosy i chłodne oczy, które oceniały każdego bezlitośnie. Anna, czerwona jak burak, próbowała pozbierać rozsypane kartki. Jej palce drżały, a serce biło jak oszalałe. Nie wiedziała, czy bardziej boli ją kolano, czy może jej godność, która właśnie legła w gruzach na środku reprezentacyjnego holu jednej z najbardziej prestiżowych firm w Warszawie. Wtedy drzwi otworzyły się ponownie. Do środka wszedł mężczyzna w granatowym płaszczu. Jego ruchy były ciche, wyważone. Nie odezwał się ani słowem, jedynie uniósł dłonie i zaczął wykonywać gesty, które dla większości obecnych były kompletnie niezrozumiałe. Magda uniosła brew, skrzyżowała ramiona na piersi i rzuciła kąśliwie: „Panie, tu nie teatr uliczny”. Słowa zawisły w powietrzu jak trucizna. Mężczyzna zatrzymał się, jego twarz lekko pobladła, spojrzał na podłogę, jakby próbował zniknąć. Milczenie stało się nagle cięższe niż wcześniej. Anna zamarła. Patrzyła na niego z szeroko otwartymi oczami. Te gesty, znała je. Były zbyt znajome, by je pomylić. Serce znów przyspieszyło. Tym razem nie z powodu wstydu, lecz wspomnień.
Jej babcia, Helena Mazur, była niesłysząca. To ona nauczyła Annę języka migowego, kiedy ta była jeszcze dzieckiem. Przez lata używała go wyłącznie w domu, w chwilach czułości i codziennej troski. Nigdy nie przypuszczała, że przyda jej się w takim miejscu. Wzięła głęboki oddech i podniosła się z kolan. Otrzepała dłonie i nie zwracając uwagi na zdziwione spojrzenia, zwróciła się do nieznajomego w języku, który rozumieli tylko oni. Czy mogę panu pomóc? Twarz mężczyzny rozjaśniła się natychmiast. Jego oczy nabrały blasku, którego nie dało się pomylić z niczym innym jak ulga i wdzięczność. Odpowiedział szybko, z precyzją. Anna przełożyła słowa na głos spokojnym tonem, zwracając się do stanowiska recepcji. Ma spotkanie w dziale partnerstw. Przyszedł trochę wcześniej i chciałby potwierdzić nazwiska osób kontaktowych. Magda otworzyła usta, jakby miała coś powiedzieć, ale nie znalazła słów. Jej twarz zbladła. A tak, już sprawdzę, wydusiła, odwracając wzrok. Anna skinęła lekko głową i uśmiechnęła się do mężczyzny. Ten odwzajemnił uśmiech. W jego oczach pojawiło się coś jeszcze, coś cichego, głębokiego. Jakby przez ten krótki moment stało się coś więcej niż tylko zwykła pomoc. Nie wiedziała, że na galerii obok wind, z której zazwyczaj korzystała kadra kierownicza, ktoś im się przyglądał. Michał Kamiński, prezes Nowak Technologies, stał oparty o balustradę, z rękami splecionymi za plecami. Znany był z chłodu i dystansu. Nikt z pracowników niższego szczebla nie odważył się go zagadywać. Zawsze zachowywał się jak człowiek z innego świata, niedostępny, nieprzystępny. Ale dziś coś się zmieniło. Jego oczy śledziły każdy gest, każdy ruch. W momencie, gdy Anna uniosła dłonie i przemówiła językiem migowym, jego twarz złagodniała. Kącik jego ust uniósł się ledwo zauważalnie. Nikt nie widział uśmiechu Kamińskiego od miesięcy. A jednak właśnie teraz tamten drobny gest zmienił coś w jego spojrzeniu. Anna nadal zbierała papiery, nieświadoma niczego. Świat dla niej nadal kręcił się wokół jednego pytania. Czy to wystarczyło, by nie zostać zapamiętaną jako ta, co upadła w holu? Łukasz Wiśniewski, bo tak miał na imię mężczyzna, podziękował jej raz jeszcze gestem, delikatnie dotykając serca, a potem wskazując ją palcem. Dziękuję tobie. Zrozumiała. Odwzajemniła gest. W tym samym czasie Magda wciąż stała nieruchomo, jakby właśnie straciła swoją pozycję. Jej spojrzenie nie było już szydercze. Było ostre, przenikliwe i zazdrosne. Anna usiadła przy biurku, drżącymi palcami wstukując dane do systemu. Czuła, jak adrenalina powoli opuszcza jej ciało, a mięśnie ramion przestają być napięte.
Zaczynała pierwszy dzień pracy inaczej, niż to sobie wyobrażała. Ale może właśnie dlatego zostanie zapamiętana. Nie zauważyła, że Kamiński odszedł od balustrady. Nie widziała, że zatrzymał się przy swoim asystencie i powiedział coś krótko, bez emocji. Dowiedz się, kim ona jest. A to był dopiero początek. 2 dni później Anna Kowalska zrobiła wszystko, by zniknąć. Nie całkiem. Chciała być obecna tam, gdzie trzeba i niewidzialna tam, gdzie mogłaby zwrócić uwagę. Po incydencie w holu i tajemniczym spojrzeniu Michała Kamińskiego z galerii czuła, że każdy jej krok może być oceniany. A to oznaczało żadnych pomyłek, żadnych rozlewanych kaw, żadnych drzwi obrotowych. Plan był prosty. Wykonywać swoje obowiązki bez zarzutu, uśmiechać się uprzejmie, nie wdawać się w rozmowy z Magdą, nie wchodzić w drogę przełożonym. Jednak już od rana wszechświat znowu rzucał jej kłody pod nogi. Znowu nie działa, jęknęła Magda, uderzając dłonią w ekspres do kawy, jakby to mogło coś zmienić. Ta tandetna maszyna psuje się co drugi dzień, co za wstyd. Będę musiała iść na 10. piętro po porządną kawę. Anna spojrzała ukradkiem, wahając się przez sekundę. Z jednej strony chciała pomóc, z drugiej 10. piętro oznaczało dział wykonawczy. Świat ludzi w garniturach, w którym nie miała najmniejszego zamiaru się znaleźć. Ale coś w niej, może echo dzieciństwa, może potrzeba wyjścia z cienia, zmusiło ją do odezwania się. Mogę pójść. To tylko kawa, a windy tu są szybkie. Magda parsknęła śmiechem. Nie była to reakcja życzliwości. Ty? Na 10.? Dziewczyno, ludzie tam kosztują więcej niż mój samochód. Nie mają czasu na twoje potknięcia. Zignorowała ten jad. Zignorowała też spojrzenie koleżanki, które mówiło więcej niż słowa. W końcu nie chodziło o próżność. Chciała tylko pokazać, że potrafi coś zrobić dobrze, nawet jeśli to tylko przyniesienie kawy. Kwadrans później stała w windzie z plastikową tacką w rękach. 4 kubki parującej kawy, skupiona, spięta, czujna. Liczyła piętra, trzymała oddech. Na 12. piętrze winda się zatrzymała. Drzwi rozsunęły się i do środka wszedł mężczyzna. Wysoki. Włos czarny, precyzyjnie ułożony. Idealnie skrojony garnitur. Chód pewny. Nie spojrzał na nią nawet przelotnie. Po prostu nacisnął guzik parteru i stanął w kącie, jakby nic poza nim nie istniało. Anna cofnęła się odruchowo, próbując mu zrobić miejsce. Zapomniała jednak o tacce. Łokieć uderzył w metalową ścianę. Kubki uniosły się w powietrze jak w zwolnionym tempie. Jeden uderzył w lustro, drugi rozprysnął się na podłodze. Trzeci trafił w panel z przyciskami, a czwarty, jakby los się z nią drażnił, spadł prosto na czarne, skórzane buty mężczyzny. Boże, przepraszam, jęknęła, klękając natychmiast. Wyciągnęła chusteczkę, próbując zetrzeć plamę.
Ja zapłacę albo odkupię, choćby kosztowały więcej niż mój miesięczny czynsz. Spodziewała się furii, krzyku, może nawet żądania zwolnienia, ale nic z tego nie nadeszło. Zamiast tego usłyszała śmiech. Spojrzała w górę, zaskoczona. Mężczyzna patrzył na nią z nieoczekiwanym rozbawieniem. W jego oczach nie było złości. Była czułość, która całkowicie wytrąciła ją z równowagi. To tylko buty, powiedział miękko. Buty, które kosztują 3 razy tyle, co moje miesięczne wynagrodzenie, wypaliła bez namysłu. Roześmiał się jeszcze mocniej. I jak ci się podoba w Nowak Technologies? Zastanowiła się przez sekundę. Pierwszego dnia przeleciałam przez drzwi obrotowe. Dziś otworzyłam w windzie kawiarnię. Jutro może przypadkiem wywołam pożar. Wyciągnął rękę w jej stronę. Gładką, silną, pachnącą dyskretnymi perfumami. Michał, zamrugała. Tylko Michał? Na razie. Winda zatrzymała się na parterze. Wyszedł pierwszy, zostawiając za sobą ledwie wyczuwalny zapach drogiej wody kolońskiej. Tuż przed tym, jak drzwi się zamknęły, odwrócił się i powiedział: Miło było cię poznać, Anno Kowalska. Jestem pewien, że jeszcze się spotkamy. Kiedy Anna wróciła do recepcji, Magda wyglądała, jakby zobaczyła ducha. Ty wiesz, kto to był? Wysyczała. Michał Kamiński, właściciel całej tej firmy. A ty oblałaś mu buty. Anna zamarła. Od tego dnia coś się zmieniło. Michał pojawiał się na recepcji częściej, czasem z pretekstem zapytać o coś drobnego. Innym razem tylko spojrzał, ale zawsze, gdy ich spojrzenia się spotykały, była w tym niemożliwa do zignorowania uwaga, ciekawość, zainteresowanie. W jednej z takich chwil przy pustej recepcji Michał odezwał się inaczej. Bez masek, bez dystansu. Moja siostra Ewa urodziła się głucha. Anna uniosła brwi, zaskoczona, ale milczała. Rodzina przez lata traktowała ją jak problem. Ukrywaliśmy ją przed światem, uciszaliśmy. Gdy się zorientowałem, była już dorosła, ale niewidzialna. Dziś pracuje jako lekarka w Gdańsku. Jest szczęśliwa. Ale potrzebowała lat, by uwierzyć, że ma prawo być słyszana. Anna poczuła, jak coś ściska ją w środku. Wspomnienie babci wróciło z taką siłą, że musiała przełknąć ślinę. Dlatego zrobiło na panu wrażenie to, co zrobiłam dla Łukasza. Tak. Zamilkł na chwilę. Spojrzał w bok, jakby zastanawiał się, czy powiedzieć więcej. Chcę stworzyć w tej firmie prawdziwy program dostępności. Nie tylko windy i poręcze. Prawdziwą komunikację. Chcę, byś to poprowadziła. Zaniemówiła.
Ja? Przecież jestem tylko recepcjonistką, która potyka się o własne stopy i oblewa kawą dyrektora. Uśmiechnął się lekko. A jednak byłaś jedyną, która zareagowała, gdy ktoś naprawdę potrzebował pomocy. To właśnie jest przywództwo. Nie wiedziała, co powiedzieć. Myśli galopowały, a ciało jakby zapomniało, jak oddychać. Czy to była szansa? Próba? Czy tylko chwilowy kaprys człowieka, który miał wszystko? Ale gdzie pojawiało się światło, tam też rosły cienie. Na górnych piętrach w gabinecie z widokiem na całe centrum Warszawy Elżbieta Kaczmarek była narzeczona Michała, obecna narzeczona jego brata Daniela, przyglądała się temu, co się działo, z rosnącą pogardą. Nie była kobietą, która oddaje pole bez walki. Widziała w spojrzeniach Michała coś, czego nie widziała od lat i wiedziała, że nie będzie stała bezczynnie. Elżbieta Kaczmarek nie była kobietą, która przyglądała się biernie. Nie pozwalała sobie na bezczynność, zwłaszcza gdy czuła, że grunt pod jej perfekcyjnie wypolerowanymi obcasami zaczyna się chwiać. Od lat poruszała się po korporacyjnych korytarzach z gracją i wyrachowaniem. Michał był kiedyś jej partnerem. Dziś był symbolem czegoś, co utraciła. A teraz ta Anna, czy recepcjonistka znikąd, bez nazwiska, bez koneksji, zaczynała przyciągać jego uwagę w sposób, którego Elżbieta nie mogła zignorować. Nie zamierzała czekać, aż sytuacja wymknie się spod kontroli. Zjawiając się w dziale kadr, przeszła obok biurek pewnym krokiem i zapukała tylko dla formalności. Drzwi do gabinetu Agnieszki Nowickiej, szefowej działu HR, otworzyła niemal bez zaproszenia. Musimy porozmawiać, powiedziała chłodno, siadając naprzeciwko Agnieszki, jakby cała sprawa była już postanowiona. O kim? Zapytała Agnieszka z wyczuciem, bo znała Elżbietę na tyle dobrze, by wiedzieć, że nie przyszła bez powodu. O Annie Kowalskiej, tej recepcjonistce. Ton Elżbiety był lodowaty. Ona nie jest niewinna, Agnieszko. Widziałam, jak się zachowuje wobec Michała, te spojrzenia, te uśmiechy. On może tego nie widzieć, ale my tak. To nie jest profesjonalne. Jeśli ktoś z zewnątrz to zauważy, wizerunek firmy może ucierpieć. Agnieszka nie odpowiedziała od razu, przez chwilę tylko analizowała. Potem skinęła głową, sięgnęła po notatnik i zaczęła działać. Kilka dni później Anna otrzymała zaproszenie na spotkanie. Dział HR, pilne. Tylko tyle. Serce zabiło jej mocniej, jakby przeczuwało, że to nie będzie zwykła rozmowa. Gabinet był chłodny, urządzony minimalistycznie. Agnieszka siedziała po drugiej stronie biurka z twarzą pozornie neutralną, lecz spojrzeniem, które zdradzało napięcie.
Otrzymaliśmy zgłoszenia dotyczące twojej zażyłości z prezesem Kamińskim. Anna zmarszczyła brwi. Nerwowy śmiech wyrwał się jej z gardła, ale szybko zamarł, gdy zobaczyła, że Agnieszka nie żartuje. Zażyłość. Ja potykam się o własne nogi i rozlewam kawę po całym budynku. Moim jedynym talentem jest powodowanie katastrof. Nie, romanse. Drzwi gabinetu otworzyły się bez ostrzeżenia. Elżbieta weszła pewnym krokiem bez pytania, jakby od dawna była częścią tej rozmowy. Nie jestem jedyną, która to zauważyła, zaczęła, siadając obok Agnieszki. Sposób, w jaki na niego patrzysz, jak się do niego zbliżasz, to podejrzane. Anna poczuła, jak jej twarz płonie. W gardle rosła gula, a w oczach zbierały się łzy, ze złości, nie z poczucia winy. Jeśli mi nie wierzycie, nie musicie mnie przenosić. Sama odejdę. Wstała. Nie patrzyła na nie. Nie rzucała dramatycznych spojrzeń. Po prostu wyszła, zostawiając za sobą gabinet, w którym właśnie przesądzono o jej losie. Na parkingu szła szybko, chcąc jak najszybciej opuścić teren firmy. Chciała złapać oddech, ale czuła, że powietrze jest zbyt ciężkie. Wtedy usłyszała głosy, dwie męskie sylwetki przy czarnym Audi zaparkowanym w cieniu betonowej kolumny. Coś w tonie jednego z nich kazało jej zatrzymać się. Schowała się za filarem, nie mogąc się zmusić, by odejść. Oszalałeś? Głos był ostry, pełen gniewu. Związać się z recepcjonistką bez nazwiska, bez wykształcenia? Ty, Michał Kamiński, syn Roberta Kamińskiego? Głos należał do jego ojca. Anna poczuła, jak lodowaty chłód przechodzi jej po plecach. Michał odpowiedział spokojnie, ale stanowczo. Ona nie jest dla mnie nikim, ona mnie słyszy, widzi i jest jedyną osobą w tym cholernym budynku, przy której nie muszę grać. To cię dyskwalifikuje jako lidera, prychnął Robert. To hańbi nazwisko naszej rodziny, ludzie będą gadać, udziałowcy będą pytać. Nie obchodzi mnie to. Obchodzi cię wszystko, Michał. Zawsze cię obchodziło. Po prostu się zakochałeś i myślisz, że to coś więcej. Zapadła chwila ciszy, a potem: To nie tylko zakochanie, ojcze, to miłość. Słowo zawisło w powietrzu jak ostrze. Anna zakryła usta dłonią, żeby nie wydać z siebie żadnego dźwięku. Serce waliło jej tak głośno, że była pewna, że je usłyszą. Miłość? Robert zadrwił. To nie miłość, to kaprys. Współczucie pomieszane z pożądaniem. Ona jest do zastąpienia, jak każda inna. Nie, ona mnie zmienia. Dzięki niej jestem kimś więcej niż tylko nazwiskiem. Dzięki niej znów jestem człowiekiem. Anna nie mogła dłużej słuchać. Każde jego słowo wbijało się w nią głębiej niż poprzednie. Zrozumiała, on naprawdę ją kochał i był gotów stanąć przeciwko własnemu ojcu, ale nie mogła tego zaakceptować. Nie mogła być powodem wojny w tej rodzinie. Nie mogła patrzeć, jak Michał płaci cenę za coś, co nawet się nie zaczęło.
Odeszła w ciszy. Nie zabrała nic ze swojego biurka, nawet pióra, które należało do jej babci, a które zawsze trzymała przy monitorze. Nie spojrzała za siebie. Była już zdecydowana. Nie pozwoli, by ktokolwiek cierpiał przez jej obecność. Nie tym razem. Minęły miesiące, odkąd Anna Kowalska wyszła z budynku Nowak Technologies bez słowa. Nie zadzwoniła, nie napisała, nie tłumaczyła. Po prostu zniknęła, zabierając ze sobą jedynie to, co mogła unieść, swoją godność i serce pełne pęknięć. Zamieszkała w Gdańsku. Miasto przyjęło ją cicho, bez pytań. Zaczęła pracować przy projektach związanych z dostępnością, nie rampy, nie windy, ale prawdziwa komunikacja. Nawiązała współpracę z fundacjami, z lokalnymi ośrodkami zdrowia, organizowała kursy języka migowego. Miała głos, który pomagał innym zostać usłyszanym i choć odnalazła sens, nie odnalazła spokoju. Noce były najgorsze. Cisza w mieszkaniu, stukot zegara, dźwięk ekspresu do kawy o poranku. Wszystko przypominało jej tamten dzień. Wspomnienia wracały jak echo. Śmiech Michała w windzie, jego słowa na parkingu, spojrzenie, które mówiło więcej niż setki rozmów. Czas nie koił, tylko sprawiał, że tęsknota stawała się bardziej wyrafinowana. Nie wiedziała, że los szykuje dla niej ironię, która przypominała początek. Wszystko zaczęło się od zaproszenia na ślub jej dawnej współlokatorki, Katarzyny Wójcik. Ceremonia miała odbyć się w Łazienkach Królewskich, w otoczeniu zieleni, fontann i kolumn. Przysięga pod gołym niebem, przyjęcie na trawie, muzyka na żywo. Katarzyna zawsze miała teatralne zapędy. Anna nie chciała iść. Przez dni patrzyła na kopertę, trzymała ją w rękach, wahała się. W końcu, przekonana przez wspomnienia wspólnych lat z Katarzyną, postanowiła. Pojedzie. Choćby tylko po to, by zamknąć jakiś rozdział. Ubrała się skromnie. Klasyczna sukienka w kolorze bordo, delikatne kolczyki, włosy spięte w niedbały kok. Weszła na teren parku, nieśmiało rozglądając się po zebranych. Znane twarze, śmiech, życzenia – wszystko układało się w spokojną celebrację. Do czasu. Wśród atrakcji przygotowanych przez organizatorów był operator drona, który miał nagrywać uroczystość z lotu ptaka. Wszystko szło dobrze, dopóki urządzenie nie zaczęło drżeć w powietrzu, zataczać kręgów jak oszalałe, po czym z hukiem wleciało prosto w trzywarstwowy tort weselny. Śmietana i biszkopt eksplodowały jak w filmie. Kawałki ciasta poszybowały w powietrze, lądując na głowach gości, dzieciach, dekoracjach, a nawet na sukni panny młodej. Krzyk, śmiech, płacz, chaos. Anna próbowała się wycofać, zniknąć w tłumie, gdy nagle za plecami usłyszała znajomy głos. Ciepły, złośliwy, ale pełen czegoś, czego nie potrafiła zignorować. Widzę, że nadal jesteś ekspertką od znajdowania się w centrum katastrof.
Zamarła. Odwróciła się powoli. Stał tam. Michał. Garnitur w kolorze grafitu, włosy niedbale zaczesane, spojrzenie miękkie, ale czujne. Był taki sam i zupełnie inny. W jego oczach nie było już chłodu ani dystansu. Była otwartość i coś jeszcze. Kruchość. Co ty tu robisz? Wyszeptała, czując, jak głos jej drży. Katarzyna mnie zaprosiła, powiedziała, że ty też będziesz. I potrzebowałem ostatniej szansy. Nie odpowiedziała. Nie mogła. W głowie kłębiły się wspomnienia, słowa jego ojca, oskarżenia Elżbiety. Wszystko, co zmusiło ją do ucieczki. Wokół nich trwała absurdalna scena. Dzieci biegały po trawie z kremem na twarzach, panna młoda kleła pod nosem, a panna młoda matka krzyczała na obsługę. Ale w tej jednej chwili dla nich świat zamilkł. Michał nagle uklęknął na wilgotnej trawie. Jego idealny garnitur był poplamiony resztkami tortu, a on nawet nie próbował go ocierać. Anna otworzyła szeroko oczy. Co ty robisz? Anna Kowalska, zaczął cicho, głosem lekko ochrypłym. Od dnia, kiedy oblałaś moje buty kawą, wiedziałem, nie chodzi o idealne kobiety z idealnym życiorysem. Chodzi o te, które potrafią rozśmieszyć, kiedy świat się wali. O te, które słyszą, zanim ktokolwiek zdąży coś powiedzieć. Wyciągnął z kieszeni małe pudełko. Otworzył je. Wewnątrz był pierścionek. Prosty, złoty, bez zbędnych ozdób. Prawdziwy. Pokazałaś mi, że życie to niedoskonałość, tylko wspólnie dzielona niedoskonałość. Wyjdziesz za mnie? Anna poczuła, jak kolana jej miękną. W uszach dźwięczały słowa Roberta. Ona jest do zastąpienia. I głos Elżbiety to manipulacja. Ale ponad tym wszystkim było jedno – jego śmiech, jego spojrzenie i sposób, w jaki wymówił jej imię, jakby znaczyło więcej niż wszystko, co miał. Z klęknięciem odpowiedziała. Łzy popłynęły po policzkach, niepowstrzymane. Tak, tak na wszystko. Wokół rozległy się brawa. Goście, mimo że pokryci bitą śmietaną, wiwatowali, jakby właśnie zobaczyli scenę z filmu. Katarzyna, mimo zniszczonego tortu, uśmiechała się szeroko. Michał wstał i przyciągnął Annę do siebie. Ich usta spotkały się bez słów, ale z prawdą. W tym momencie Anna zrozumiała. To nigdy nie chodziło o światy, z których pochodzili, ani o tytuły, ani o reputację. Chodziło o dwie dusze, które się rozpoznały. O dwoje ludzi, którzy mimo chaosu, mimo bólu wybrali siebie. Nawet jeśli los postanowił im rzucać pod nogi drony, torty i wszystko, co możliwe, oni już wiedzieli, że razem przetrwają wszystko.